Hej, siemanko, witajcie w dzisiejszym odcinku z cyklu Zagrajmy sobie w Forza Horizon sto Club. Ja oczywiście dzisiaj pokazuję wam nowe autko, jest to, jak widzicie, już B M W M pięć. Jest to B M W piątej serii. No i wykonamy sobie zadania, które tutaj nam będą dzisiaj towarzyszyć. Jest to kombinacja uderzenie bokiem, uniknięcie kolizji pięć razy, potyczka z jakimś rywalem, którego spotkamy sobie na drodze, wycieczka na czas, czyli musimy przyjechać z jakiegoś punktu, no i zdobądź punkty, łącznie trzy i pół tysięcy, tysięcy punktów w lokalizacji e, górnicze miasto Bunker. Ustawiamy sobie trasę, no i sobie tam pojedziemy. Przy okazji być może natrafimy na jakiegoś tutaj przeciwnika, który <laughs> będzie zmierzał w kierunku, w którym my zmierzamy, czyli do tego tutaj górskiego rejonu. No i też będziemy mogli tutaj zobaczyć sobie piękno tego B M W. Jest to jedno, z, jedno moim zdaniem ład-, z ładniejszych tutaj B M W, które miałem okazję zobaczyć. Naprawdę podoba mi się strasznie ten samochód, szczególnie no przód i tył jest w sumie ładny, więc tutaj na ten temat już tutaj nie będę mówił, co w nim jest ładne, bo praktycznie wszystko w tym samochodzie jest ładne, mimo że, jak już mówiłem wam wcześniej, nie przepadam zbytnio za samochodami tej marki. Też tutaj dystanse, które mamy do pokonania, będą <laughs> bardzo nam... O, są jakieś auta. Dobra, weźmiemy sobie te drugie. Chociaż nie, on idzie w innym kierunku, dobra, odpuścimy. A ten drugi też <laughs> w sumie pojechał w drugim kierunku, więc spotkamy może kogoś innego jeszcze na swojej drodze, który będzie zmierzał w kierunku, do którego my zmierzamy. Tutaj widzę, już jest jakaś biała kropka na mapie, więc pewnie ktoś tam się znajdzie. Już chyba, chyba koleś nawet wyprzedza kogoś. O, jest właśnie. Malone. Okej, weźmiemy sobie wyzwanie z tym Jaguarem. Tylko chyba nam się trasa zmieniła, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale dobra, najwyżej wrócimy później do tego miejsca, gdzie mieliśmy.
Skręć w lewo.
Tak jak widzieliście, już nam się tutaj załączyły yy, uniknięcia kolizji. O, już wpadł pierwszy medal za uniknięcie kolizji, super. Ale koleś nas teraz wyprzedził, więc nie mamy... Dobra, okej, już jest okej wszystko.
Metrów skręć w prawo.
Uporczywie ktoś tutaj próbuje mi się dodać do znajomych, ale na razie tego nie będę w ogóle... O, jest. Za coś otrzymałem medal. Aha, za uniknięcie kolizji. Kurde, teraz mi się przez przypadek też... Myślałem, że ten koleś, którego miałem gonić, polechał prosto, a przecież chodziło tutaj o całkowicie inne auto. Tam jechała Supra, tutaj mam oczywiście gonić Jaguara. Mam nadzieję, że go... Kurczę, chociaż zostało tylko jeden przecinek osiem kilometra.
Witajcie, słuchacze! Mówi do was
Nic, będziemy próbowali go gonić, no najwyżej po prostu <laughs> weźmiemy, włączymy od nowa.
You Me at Six, Lost Prophets i Mona. Zostańcie z radiem Horizon Rocks.
Ten medal, który wpadł, ten pierwszy, to jest chyba za to uniknięcie kolizji. Tak nie, nie na za uniknięcie. Aha, tam było jakieś też jedno jakieś wyzwanie, ale dobra. Już tutaj widzę, że z daleka nie, nie dogonię go, po prostu zepsułem wejście w ten zakręt. Ale dobra, jesteśmy przynajmniej w tym miejscu, już dotarliśmy do tego miejsca, w którym mieliśmy być. Tutaj mamy zdobyć trzy tysiące osiemset punktów. Myślę, że to nie będzie ciężkie do pokonania, tak więc po prostu tutaj najpierw pobawimy się w to, pojeździmy sobie tym autkiem, a dopiero potem...
Ponowne obliczanie trasy.
Yy... Czekajcie, ja muszę zobaczyć, za co dostałem tą pierwsze... Ten... Aha, uderzenie bokiem, dobra. Tutaj potyczka i punkty. Okej, dobra, wszystko ogarniam, co trzeba tutaj porobić.
Ponowne obliczanie.
Jeszcze pokażę wam może to B M W ze środka.
W lewo.
Też ja już je pokazywałem nie raz w podstawowej wersji Forzy Horizon.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
Wow. Dobra. Włączę tą drugą kamerę, ponieważ zdecydowanie łatwiej mi się jeździ, jeśli mam zdobywać te punkty. Aj.
Ponowne obliczanie trasy. Za czterysta metrów skręć w lewo.
Kurczę, nie wpada to tak szybko, jakbym sobie tego życzył. Ale zaraz. W sumie, że jest dziewięćset czterdzieści punktów, więc no wiem, że tutaj można robić kilka manewrów. Na przykład sobie wyskoczymy w powietrze, to na pewno jest dużo punktów.
Za sto metrów skręć w lewo.
Ale też mam bardzo małą wtedy stabilność.
Ponowne obliczanie.
<laughs> Dobra, dotarłem. Jak widzicie, chyba tutaj się już uda jednym nawet. No zaraz zobaczymy. Okej, udało się, super. trzy tysiące punktów wpadło. No wiem, że tutaj łatwo właśnie te punkty zdobyć sk-, skacząc tym autem, jakieś tam hopki wykonywać i tak dalej, ale wtedy mam mniejszą stabilność tego auta i właśnie tutaj nad tym się, e, zastanawiałem, czy warto to wykonywać, ale warto, jak widzicie, widzieliście, było. Teraz ustawimy sobie wycieczkę na czas, jest to za cztery kilometry, więc sobie podjedziemy tam. No i wykonamy sobie to zadanko.
No, nawet trafiliśmy na jakiś fajny odcinek. W sumie to nie jest autostrada, ponieważ ona nie jest na żółto zaznaczona. Ale już taką drogę można nazwać spokojnie e, drogą ekspresową. Cztery pasy, pełno <laughs> radarów tutaj ustawianych. Ale to są bardzo pozytywne radary w przeciwieństwie do tych, które są umieszczone na polskich drogach, ponieważ <laughs> z tych radarów mamy same tylko tutaj plusy. O, czekajcie, odpalimy sobie tą potyczkę może z tym tutaj Bentleyem. On będzie, wydaje mi się, wolny, chociaż tutaj moc ma podobną, zbliżoną tego Jaguara, z którym się ścigaliśmy, ale tam zepsułem, dobra. Teraz może się to uda. Też widzę, że fajna droga jest tutaj do samego końca tej trasy, więc może będzie... O, to jakieś też autko fajne. A, to jest Lamborghini. <laughs> Najprawdopodobniej.
Phoenix Fox w radiu Horizon Rocks. W ciągu następnej godziny czeka nas masa wyścigów i muzyki. Na dobry początek mam dla was kawałek grany przez zespół, którego nie muszę przedstawiać.
Za sto metrów trzymaj się prawej strony.
Też jeszcze przy... Kurczę, tam był skrót, nie zauważyłem tego w miarę wcześnie. Też jakiś, no właśnie, ten koleś tym Bentleyem zauważył ten skrót i się do mnie teraz zbliżył. I tak myślałem, że tak będzie. Z tych skrótów trzeba tutaj korzystać. <laughs> Jakieś kolejne chyba B M W. Tak, kolejne B M W się z nami ściga. Ale odpadło. <laughs> Dobrze mu tak.
Za czterysta metrów dojedziesz do celu.
No dobra, tą potyczkę udało się wygrać, jak widzicie, więc teraz gdzieś tutaj w okolicy wydaje mi się, że powinno być to ostatnie wyzwanie, czyli mamy... Aha, nie. Tutaj jestem w błędzie, jeśli o to chodzi. Tutaj mamy po prostu jeszcze przejechać trzy przecinek siedem kilometra, żeby tam się w ogóle dostać. Tylko czekajcie, ja muszę też teraz sprawdzić, bo nie wiem, nie wiem, czy mi się to nie zresetowało tutaj. Ustaw trasę. No dobra, jedziemy.
Boom! Ferrari, które chyba tak, już wam pokazywałem go też w podstawce. W sumie chyba wszystkie samochody, które są dostępne w Forzie tutaj Horizon, już miałem okazję pokazać wam w podstawce, więc jeśli ktoś nie widział tych odcinków, warto myślę tam zajrzeć, bo każde auto, które kupiłem sobie, zazwyczaj były tak, że ja po prostu najpierw je kupiłem, potem wam je pokazałem, jak ono wygląda ze środka, z zewnątrz, jak się nim jeździ, jak tutaj jak wygląda dźwięk silnika i tak dalej. Wszystko to pokazywałem, wydaje mi się, szczegółowo. Na pewno te wszystkie najbardziej popularne samochody już zostały przeze mnie pokazane na tym właśnie podstawowej tutaj
Skręć w prawo.
części, czy podstawowej serii z Forza Horizon. Tam sporo też było odcinków, chyba ponad trzydzieści było tych odcinków.
Skręć w prawo.
Też jakieś małe tutaj <laughs> wyścigi. Ford z jakimś mniejszym autem też tutaj się ścigał, ale widać Ford <laughs> nowszy odpadł.
Za czterysta metrów dojedziesz do celu.
A, już widzę ten punkt H, czyli w sumie koło niego już przejeżdżaliśmy też, jak się ścigaliśmy z tym Bentleyem. No i mamy tutaj cztery, tak dobrze widzę, bo tutaj taki jasny ekran jest, dobra, cztery przecinek pięć kilometra w dwie minuty. Myślę, że to nie jest naprawdę jakieś spore wyzwanie dla nas.
Mam dla was suche fakty. Słyszałem, że Darius Flint ma w swojej przyczepie prywatne, pełnowymiarowe lotnisko. Prywatne? <laughs> Egoista jeden.